Cześć, z tej strony IMA, witajcie na kanale. Mam dzisiaj czterech ciekawych gości z klanu 85733. Są to reprezentanci klanu, który wygrał tegoroczną drugą edycję Ligi Polskich Klanów. Zaprosiłem chłopaków, żeby troszkę się z nimi zapoznać, przybliżyć wam klan, no i żebyście mogli też posłuchać z ich perspektywy, jak wyglądają różne kwestie dotyczące ich klanu i też zabawy w LPK. Kto jest ze mną? Chłopaki, przedstawcie się.
No jestem teraz.
Cześć Terax.
Witam, witam, jestem Siwas.
Rambo.
Cześć Siwas.
Siema, jestem Rambo.
Cześć Rambo i Fenek.
Dzień dobry, jestem Fenek.
Dobra, czterech bardzo skromnych gości, jak słyszeliście. Dobra, chłopaki, słuchajcie, no to pierwsze formalności, grzeczności mamy za sobą. Pierwsze pytanie do was jest takie. No wygraliście w tym roku LPK. Myślę, że nie mieliście żadnej konkurencji. Daliście fajną lekcję, myślę, wszystkim klanom, które tam były, ale do LPK to przejdziemy za chwilę i sobie o tym więcej porozmawiamy. Najpierw chciałem zapytać o wasz klan. Po pierwsze, co znaczy ta nazwa 85733?
A to akurat śmieszna sprawa jest, no bo nasz klan nazywał się inaczej, no ale że Wargaming sobie postanowiło usunąć tą nazwę, to po prostu zmieniło na taką właśnie liczbę, tak, 8573. W sumie to <laughs> nie ma jakiegoś innego znaczenia nazwa klanu, tylko po prostu Wargaming usunęło nam nazwę klanu, jaką mieliśmy i postawiło taką jak teraz.
Aha, czyli to nie jest wasz pomysł, tylko po prostu po usunięciu, bo macie w nazwie klanu właśnie renamed coś tam, zostawiło tą liczbę.
Tak.
Tak, dokładnie.
Mieliśmy, no można powiedzieć, taką trochę obraźliwą nazwę klanu i dlatego właśnie nam ściągli tą nazwę.
Aha.
No i zmienili na taką, no a że już nie wiem, czy dało się tam po prostu to zmienić, ale raczej już się nie dało, byśmy musieli tak chyba do nich napisać. No to tak po prostu zostało, no i tak wystartowaliśmy, no i tak graliśmy całe LPK, nie?
Okej, 85733, ale powiem wam, że ta nazwa jest intrygująca, bo każdy jak na to patrzy, co myśli, co to znaczy, nie? A to nic nie znaczy, tylko przypadek. No ale to dobrze wiedzieć. Spoko.
Tak, ósemka na pewno znaczy 8 wygranych, kolejne liczby zapraszamy widzów do myślenia.
Kolejne liczby są losowe, o.
Tak, jak się je doda, pomnoży i odejmie, to wyjdzie, prawda, data końca świata.
Są tajne. Tak, tak.
Wiem, spoko, spoko. Dobra, czyli nazwę mamy rozkminioną, po prostu przypadek i zmienił wam Wargaming nazwę. Właśnie widziałem to też, jak was stalkowałem troszkę, robiłem mały wywiad tam o was, no to na stronie BitStars macie tam renamed, czyli tam właśnie nazwa zmieniona i to 85733. Myślałem, że ten tag został, nie? Ale to się okazuje, że to WG nazwało. Okej, opowiedzcie mi coś o waszym klanie. Co to za klan, skąd się wziął na niego pomysł i w ogóle?
To...
W sumie klan został zrobiony stricte właśnie pod to LPK, no i nic więcej w sumie nie ma na celu.
Mhm.
Jesteśmy, część się zna, część się nie zna, jakieś takie dalsze, bliższe osoby.
Okej, czyli specjalnie klan zrobiliście, żeby sobie zagrać w LPK-u?
No, coś w tym stylu.
Mniej więcej tak.
O, no to spoko, no to spoko, no to nieźle, skoro zagraliście, zrobiliście klan na szybko i oczywiście graliście na takim poziomie, że poza zasięgiem jakiegokolwiek innego klanu, no to podziwiam, naprawdę. A wcześniej ćwiczyliście, graliście, czy to jest tak przypadek?
No... Ja myślę, że umiejętności po prostu graczy, którzy grali w tej drużynie, umiejętności są tak duże, że my nie musimy jakby mieć dobrego zgrania, żeby wygrać powiedzmy słabym lub średnim klanem. Jak już byśmy chcieli grać z jakimiś mocnymi klanami typu APA czy tego typu, no to myślę, że byśmy musieli tutaj, wiesz, ćwiczyć albo więcej komunikacji poćwiczyć też, ale myślę, że na LPK takie zebranie ludzi, którzy mniej więcej jakoś tam się kojarzą w tym community blitzu, no i którzy wiedzą coś o tej grze, no to nie trzeba aż takich umiejętności oraz zgrania, nie?
Mhm. Ale to powiem ci, że i tak jestem pod wrażeniem, bo często jest tak, że umiejętności indywidualne wcale się niekoniecznie muszą przekładać później na to, co się robi, wiesz, na turnieju, nie? No bo trzeba troszkę jakieś taktyki opanować, troszkę się zgrać, zawsze to gdzieś tam jest potrzebne, a wy z samych tylko swoich umiejętności byliście w stanie naprawdę fajnie grać i ogarniać. No super te bitewki, bo wyglądały one tak, że nie zostawialiście szans. Chyba się jednemu albo dwóm klanom udało z wami w ogóle jakąś bitwę wygrać jedną. No mega, mega szacun.
No,
Wypadek przy pracy.
Tak, Władek przy pracy, dokładnie, więc mega szacun.
No to z PLPF-em przegraliśmy chyba pierwszą rundę.
Z PLPF-em. Jedną bitwę, dokładnie, to także.
I to była pierwsza chyba na początku, mi się wydaje.
była zupełnie pierwsza bitwa. Mhm.
Tak, no to byłem właśnie pod wrażeniem.
Była zupełnie pierwsza bitwa.
No to dobra, a powiedzcie mi, czy ten klan będzie istniał? Czy macie wobec niego jakieś plany? Czy to jest po prostu no, taka beczka na LPK i zamierzacie to gdzieś tam zakończyć?
W sumie nie wiemy jeszcze nawet.
Pokażę prędzej czy później.
Może jak rozpocznie się nowe LPK, to może wtedy, nie wiem, zobaczymy, może też będziemy grali, jeżeli będziemy mieli taką możliwość.
Aha. Kumam, dobra. Okej, to następne pytanie. Gracze w klanie. Skąd ich wzięliście? Czy to są znajomi? Czy to są, nie wiem, losowe osoby? Jak ich do klanu ściągnęliście?
Ja bym sobie pozwolił...
Kilka osób znam jeszcze tam od kilku lat, ale to jakieś tak z 3-4 osoby.
Mhm.
No Teraksa kojarzę oczywiście jeszcze z Feniksów, no.
No.
Ja bym się tak wtrącił troszeczkę, żeby nie zostawić poprzedniego pytania bez odpowiedzi, ponieważ było pytanie jakby się tam znamy, albo czy graliśmy wcześniej razem, tak?
Tak?
No to jest tak, że wielu z nas grało w różnych drużynach, które grały tam Prove Your Skills i różne sezony, którzy ze sobą nigdy w drużynie nie grali, niektórzy na przykład tylko ze sobą trenowali albo przeciwko sobie, więc no jest jakaś tam gęsta sieć powiązań, ale też nie jest tak, że każdy każdego tam świetnie zna. Ale niektórzy na pewno się, tak jak Rambo powiedział, czy Terax, to się znają pewnie od wielu lat.
Od lat, jasne. No to spoko, dobrze wiedzieć, dzięki za doprecyzowanie. A powiedzcie mi, czy ten klan jest otwarty na innych graczy, czy można się do was zgłaszać? Nie wiem, jakby ktoś chciał na przykład, czy właśnie to jest taki projekt, że tak naprawdę jest sobie, nie wiadomo co z nim będzie?
Nie wiem, zgłaszać się zawsze można, ale co będzie, to nie wiadomo.
A raczej to drugie.
Mhm.
Raczej nie wiem, część z nas nie planuje rozwijać tego.
Żeby znowu nie Okej,
No to ciekawe swoją drogą, powiem wam, no.
ale wracając do pytania jeszcze, jakby skąd wzięliśmy graczy? No, wydaje mi się, że to zaczął Bartek Rakieta, chyba znany też jako VIP. Mi się wydaje, że on to zaczął. Pozapraszał różnych graczy, a potem się okazało, że prawie w ogóle nie grał, ale i tak pozdrawiamy. No i pościągał paru graczy, których znał. Potem wydaje mi się, że głównie, nie jestem pewien, Cycu trochę też się tym zajął, żeby ściągnąć paru graczy.
Tak, ty coś ściągnął mnie, Ramba i Greena jeszcze.
Mhm. No, że powiem, nie było to jakoś super zorganizowane, ale jakaś grupka się zebrała.
Jasne, no wystarczyło, żeby pograć w LPK i to LPK wygrać, nie?
No część z nas posiada już jakieś doświadczenie turniejowe, więc nie było jakoś tak tego, że mamy jakichś świeżaków.
Jasne. Dobra, no to następne pytanie. Powiedzcie mi tak, jakich ludzi macie w klanie? Chodzi mi o to, że czy to są młode osoby, nie wiem, nastoletnie, czy to są starsze osoby, czy to są dziadki tak jak ja? Jaki macie przekrój w klanie tych osób?
Nie no, jedynym dziadkiem to jestem ja, reszta <laughs> raczej młodsza.
Młodzież, tak?
Ja, Myślę, że każdy jest mniej więcej no, pełnoletni, tak?
No tak, to jest młodzież.
Mhm.
Raczej nie ma osób takich młodszych niż 18 lat, chyba że czegoś nie wiem.
Nie no,
No ja mam
A,
dwóch,
17, Green ma 17.
no ale dobra, no to mniej więcej 18 masz, nie?
bo Green i Rambo właśnie.
No to raczej nie mamy gdzieś w okolicach od 10 do 15.
Jasne, czyli takich nastolatków raczej nie macie, tylko chłopaki już w takim wieku, może nie starszym, ale takim, że tam te 17-18 już są i w górę.
Bywały.
Spoko, spoko. No mam wrażenie, że się właśnie zmienia powoli średnia wieku tych graczy w Blitzie i że jest coraz więcej właśnie graczy starszych i też bardzo młodych, no, ale tak jest.
Ach, pamiętam
Dobra, a skąd zamiłowanie do Blitza? Takie ogólne pytanie, do was wszystkich indywidualnie.
W sumie to przypadek.
Ciężko stwierdzić w sumie po tylu latach, od czego to się zaczęło.
No nie? A długo już gracie?
Ciężkie pytanie.
5 lat.
8?
9.
Nie wiem dokładnie, ale pewnie też takie mocne kilka, grube kilka.
Czyli wszyscy już x lat grają, nie? Mało jest takich osób, które zaczynają dopiero, tylko raczej jest doświadczenie i wiele lat gry. Dobra, okej, słuchajcie, no to dzięki, to już wiem coś o was, przynajmniej tak o waszym klanie. Mam nadzieję, że widzom troszkę się rozjaśniło też, to jest swoją drogą ciekawa historia. To teraz przejdziemy do LPK. Skąd w ogóle pomysł na to, żeby wziąć udział w lidze?
W sumie to chcieliśmy już wziąć udział w poprzedniej edycji, no ale coś nie wyszło.
Nie dogadali.
Organizator stwierdził, że nie jesteśmy klanem za bardzo.
To jest zawiła historia, ale ogółem no, nie dopuszczono nas po prostu tak jakby w poprzedniej edycji, z racji, że no, tą samą grupą znajomych, którą się znamy, od wielu lat chcieliśmy zagrać, ale po prostu w innym klanie, bo zrobiliśmy taki klan pod sezon i tam pod rozwijanie go, ale powiedzieli nam, że nie można i nie podali konkretnego powodu, powiedzieli po prostu, że nie jesteśmy klan, bo klan musi mieć historię.
Aha. Aha, ciekawe to jest, powiem wam. Nic o tym nie wiedziałem swoją drogą. No pewnie chłopaki z LPK coś więcej wam na temat powiedzieli. Mogę podejrzewać, że być może stwierdzili, że jesteście po prostu za mocni i będzie lekki problem, bo oni też robiąc LPK starali się brać takie klany powiedzmy maksymalnie średnie, nie? Ja tam kiedyś sugerowałem, że...
Nie no, z tego co słyszałem na ostatnim, to oni chcieli Apę zapraszać.
Mhm. No ale to APA to byłaby, wiecie, raczej tak prestiżowo, nie?
Zagrali.
Że nazwa ciągnęłaby może medialnie i tak dalej, że wiadomo, że nikt z APą nie wygra, ale spoko, rozumiem.
No.
Pomysł wiemy, skąd się wziął. Powiedzcie mi, co sądzicie w ogóle o LPK, o tym, o zjawisku, o organizacji, o pomyśle, o wykonaniu. Jakie są wasze wrażenia?
Takie gorsze TPK.
Mi nie podoba się na przykład to, że które klany po prostu odpadają jakby wcześniej niż to jest, niż jest kończące też te LPK, nie?
Nie rezygnują, tak. Mhm.
No, czyli po prostu no płaczą, tak. Może za ostro powiedziałem, ale po prostu no poddają się za wcześnie tego LPK, no i trochę niemiłe to jest tak.
Mhm. No w tym sezonie dwa klany odpadły w taki głupi sposób, w sumie nie wiadomo czemu. Rzeczywiście.
<clears throat> Ja może za to powiedziałem coś miłego.
Mhm.
<laughs> Wydaje mi się, że to na pewno ciekawa opcja dla jakichś tam klanów, które chcą się właśnie rozwijać, chcą też mieć jakieś, rozwijać się turniejowo, ale chcą też jakoś, wiem, rozwijać jakieś swoje community, może jakąś swoją rozpoznawalność trochę na polskiej scenie klanów. No i nie wiem, dla mnie też czasami, i może też dla innych osób z mojej drużyny też czasami fajnie sobie poglądać te bitewki innych drużyn, tam pośledzić, co się tam stało śmiesznego, coś dziwnego, a może coś nieprawdopodobnego.
No było śmiesznych akcji rzeczywiście dużo.
A też czasami
Mhm.
No i na przykład fajnie się też ogląda postęp innych klanów.
też.
Na przykład nie spodziewałem się, że Herosi będą grali nawet, może nie grają znakomicie, ale naprawdę widać postęp na przykład tych Herosów, czy też innych klanów.
Fajnie się to ogląda, te postępy. Oczywiście jak grasz z lepszymi, no to więcej się uczysz, tak? Możesz tutaj podpatrzyć jakąś taktykę, jak zagrać jakąś pozycję i wtedy też się uczysz. I fajnie, że mogliśmy się przyczynić do tego, żeby po prostu nauczyć czegoś innych.
My akurat chyba dużo jakichś tam pozycji nie graliśmy, bardzo sensownych. Często raczej to było takie nie do przodu, jakaś rotacja, zobaczenie, co możemy zrobić. Więc od nas raczej nie polecałbym podpatrywać jakichś pozycji, bo tam dużo chyba tego nie było. Bardziej te późniejsze etapy bitwy już prędzej. Ale jeszcze nawiązując właśnie do postępu klanów, to tak mniej więcej w temacie chciałbym powiedzieć, że też jakby wydaje mi się, że widać jakiś tam postęp i co jest też bardzo ciekawe, że jakaś rywalizacja jakichś tam paru klanów z trzech, czterech naprawdę była taka zawzięta i też jak spojrzymy na wyniki, to naprawdę czasami jakieś, można powiedzieć, że wyniki były zaskakujące. Na przykład wydaje mi się, że I1 grało chyba z Darksami. Wydaje mi się, że to dość zaskakujące 3-2. Bardzo ciekawe, że jak się spojrzy na te wyniki, to widać, że czasami wyniki jakby tworzą taki zamknięty krąg jednej drużyny, która pokonała kolejną, która pokonała kolejną i tak dalej.
Tak, dokładnie. Wiecie co, ja też często powtarzałem, że to jest właśnie fajna możliwość dla tych wszystkich klanów, żeby się troszkę poduczyć, po pierwsze podpatrzyć na tych najlepszych, bo od was nawet jeśli tak jak mówicie, no może niekoniecznie patrzeć na taktyki, ale jednak wygraliście bardzo równo, nie robiliście błędów, naprawdę fajnie się na to patrzyło, byliście bardzo dynamiczni, świetnie wasz rozstawiający czytał mapę, więc to było super i o tym też wspominałem. I druga sprawa, że wiele klanów miało też możliwość właśnie sprogresowania. Zaraz was zapytam o ocenę poszczególnych klanów. Ja osobiście bardzo mi się podobał właśnie oprócz Herosów też I1, który w pierwszym sezonie no to tam właśnie taki początkujący klan, w drugim już potrafili o wiele składniej grać, więc fajnie było widać progres niektórych klanów. To też jest świetne, fajnie, że to zauważyliście. I teraz jeszcze a propos, bo zanim przejdziemy do klanów, jeszcze jedno pytanie a propos LPK. Gdybyście wy mogli tak od wewnątrz, bo patrzyliście, to co byście poprawili w LPK w następnym sezonie?
Może jakieś nagrody, bo to by się przydało.
Nagrody, dokładnie.
Więcej klanów by chciało wziąć udział.
Mhm.
Minimalne chociaż minimalne jakieś nagrody, żeby były. Bo jednak fajnie się walczy o coś, a nie tylko o fan, tak?
No jasne, to motywuje.
Znaczy, no,
Mhm.
Dłoń prezesa.
oczywiście fan jest najważniejszy, ale jednak szczypta jakiejś nagrody no nie zaszkodzi, nie?
Ewentualnie może jeszcze, żeby to się szybciej odbywało, bo jednak dużo to zajęło.
Jasne.
Tak, strasznie, strasznie długo to zajmowało, nie?
Bo co tydzień grać to no,
To prawda, ja w te wewnętrzne sprawy już nie wchodzę, bo to chłopaki sobie tam organizowali, ale wiem, że jak się ciągnęło co tydzień mecze, no to raz w tygodniu, no to to rozciągnęło się chyba na 9, przy 9-10 klanach to było 9 tygodni, no to 2 miesiące, nie? Można by grać 2 razy w tygodniu na przykład, a przy większej ilości klanów to by jeszcze dłużej trwało, ale też pewnie wtedy chłopaki by bardziej kombinowali, nie? W zależności od tego, ile tych klanów będzie, bo tu było dużo takich różnych niuansów, że nie wiadomo było, ile ich będzie. Na początku było dużo chętnych, się wydawało, że będzie dużo więcej niż w pierwszej edycji, a potem wyszło mniej, a potem jeszcze jeden klan odpadł i drugi klan odpadł i się zrobiło tak, jak się zrobiło. Dobra, ale to dzięki za te uwagi. Myślę, że chłopaki z LPK mogą sobie coś podsłuchać też i może w przyszłości też coś zmienić, poprawić. Zobaczymy, jak będzie z trzecią edycją i czy będzie, bo to dopiero wyjdzie. I mam do was jeszcze jedno pytanie na koniec, że przelecimy sobie przez wszystkie klany i jestem ciekawy waszej oceny tych klanów, bo z wszystkimi graliście, nie? Możecie nie pamiętać dokładnie bitew, ale myślę, że coś będziecie mogli powiedzieć. Po kolei. Kolejność losowa. I1, jak oceniacie?
Pozytywnie.
Ciężko powiedzieć,
no co dużego oporu
One to był nasz
ale tam
to z żadnym nie było, ale
ostatni przeciwnik.
Ostatni przeciwnik w sumie, no.
Ja akurat
strasznie dużo Błędów robią.
No robią, robią, ale oni też od niedawna grają, nie?
Jak wszystkie.
Jak wszystkie, tak.
Tak, ale, że tak powiem,
Tak, ale mi chodzi o takie podstawowe błędy. No, zostawianie właśnie czołgów, jak widzą, że jedziemy tam, to jest bardzo kurde niemądre.
ale
W sumie nie wiem, czy to ten klan, ale któryś jeszcze tak w sumie to reakcją tak troszeczkę zawodził, że podejmowanie decyzji było no bardzo wolne i przez to w sumie to bardzo łatwo wygrywaliśmy potyczki.
Mhm. Jasne.
No, jak u większości.
Ale nie wiem, czy to było Iron w sumie. Możliwe.
Oni po prostu stanęli w miejscu i liczyli, że wygrają na punkty, a no nie zawsze się wygrywa na punkty.
No chyba to jest tak, że jak masz lepszych w sumie graczy indywidualnych, to atakowanie jest w sumie bardzo proste na graczy, którzy są słabsi, nie?
Można, ale tak.
I oni się bronią, ale tak naprawdę no ile można się bronić na graczy, którzy są indywidualnie lepsi, nie?
To prawda.
Grało na jakichś innych kontach, bo sezon się zaczął i nie mogliśmy na głównych.
Dobra, lecimy dalej.
Ja na przykład miałem jeden czołg do wyboru.
Mhm. To niewiele rzeczywiście. No czasem rzeczywiście te setupy czołgów były dość dziwne, no ale teraz tak myślałem właśnie, że wy się też pewnie bawicie w tym i różne czołgi sobie możecie brać i tak wszystkim jesteście w stanie wygrać, nie wiadomo. Jeszcze przelecę szybko te klany. Jak wam się coś przypomni, to mówcie. XWPX?
Na to chyba nie grałem, więc się nie wypowiem niestety, bo mnie wtedy nie było na
Nie pamiętam.
Laguna i Kanion.
wyjeździe.
A tam oni przez chwilę graczy nie mieli.
To nie było ci, że my tam graliśmy momentami chyba 5 na 6, bo ich nie było?
Mogło tak być, bo tam
Tak.
A, no to my w sumie to mieliśmy siódemkę, ale staliśmy na awku chyba dwoma czołgami praktycznie, Godzillą i WZ-tą i w sumie to 5 na 6 chyba graliśmy.
chłopaków nie brakło raz. Mhm. Mhm. To jest taki dość początkujący klan, ale przynajmniej chłopaki przychodzili i starali się coś tam sobie podpatrzeć.
Jedno bitwa.
No i to się szanuje, że walczyli do końca, nie?
No dokładnie.
A nie poddają się w środku i na przykład szkoda Drinku, że się poddali, bo myślę, że pomimo wywrotki u nas, jakby w naszej bitwie, no to mogliby te drugie miejsce na spokojnie mieć.
Dokładnie o to chodzi. No właśnie, a nie wiem dlaczego się wycofali, no ale ich decyzja. Trzeci klan, Darks.
Znam kilku osobników z tego klanu i w sumie to dobrze grają.
Spoko.
A nie pamiętam zbytnio meczy, bo nie wiem, czy wtedy grałem, czy nie.
Mhm. Heros?
Ja też nic nie powiem.
Ja jeszcze, nie wiem, czy mógłbym powiedzieć o Darksach.
No. Jasne.
Zajęli drugie miejsce, więc gratulacje.
No, o właśnie, gratulacje,
Jak najbardziej.
No, tak, jak najbardziej.
gratulacje.
Szkoda mi trochę, że bitwa 3L3 z Darksami nie była streamowana, ponieważ ona była, że tak powiem, bardzo ważna właśnie dla tych ostatecznych wyników, że nie była streamowana jakby przez ciebie, Ima.
Mhm.
Ale zresztą oglądałem na przykład tam powtórki i na przykład na Lagunie. Naprawdę dziwnie się oglądało te bitwy, w sensie koledzy bardzo z Darks, tam 3L3. Czasami no takie bardzo stali blisko środka mapy, jakby zamykali się w jednym miejscu, zamiast się troszeczkę rozproszyć, zająć jakieś kluczowe pozycje. Czasami właśnie stali wszyscy bardzo blisko bazy B i czym potem, nie wiem, dali się objechać albo właśnie, nie wiem, próbowali jakiegoś pusha w takim miejscu, gdzie się nie do końca dało, więc myślę, że czasami mogliby koledzy trochę bardziej spróbować się może rozproszyć, żeby właśnie zająć jakieś...
Ściągnąć po prostu po mapie, nie? Nie jakoś mega bardzo, ale po prostu kontrola mapy jest też bardzo ważna.
Tak.
Zamykanie się w jednym punkcie to jest po prostu oddawanie przeciwnikowi pozycji i no w końcu cię wyfarmią prędzej czy później.
Tak. Mhm. Mhm, dokładnie.
Jasne. Heros?
Myślę, że dobry progres Heroesów w tym sezonie.
Czyli chłopaki do przodu, jasne. PLPF?
I to w sumie największy opór był, trzeba przyznać.
No,
Tak, i to też.
Coś tam
Tak, na początku.
potem bitwy niektóre były close.
zaskoczyli jednak. No, chyba największy przeciwnik.
Tak, no Tak. Mi się wydaje, że tutaj no, chłopaki mają jakieś umiejętności, no i to trzeba uważać na nich, nie? Trzeba uważać.
Ja bym powiedział właśnie, że patrząc, wiem, że Darks wygrał drugie miejsce, ale tak oglądając spórki i też wiem, że Darks wygrało z PLP chyba 3-2 w ich meczu, ale jednak oglądając właśnie bitewki, no to różne to naprawdę PLP wydaje się jednak lepszym klanem, jakby jeśli chodzi o zajmowanie początkowych pozycji, czy późniejsze jakieś rotacje, wydają się po prostu lepsi, ale jednak przegrali w tym bezpośrednim meczu.
Mhm. Jasne. Okej, dalej. 3 i 3.
Nie grałem tego meczu,
Ja chyba grałem, ale nie pamiętam, wiesz?
ale pamiętam, to była bitwa
To był Molendijk. To był Molendijk.
To chyba szybko poszło.
na Molendajku chyba. Molendiku. I
Koledzy dwa razy...
A, dobra, to...
siódmy był wtedy pod mostem.
Tak.
Tak.
I z tego co pamiętam, to 3-3 udało się łatwo zbejtować, że posyłało się jeden czołg na ich dwóch, oni zjeżdżali na ten czołg i później push w jedną stronę leciał, nie?
Tak.
I to było tak samo
Bardzo
Tak, bronili się.
chyba T57 Heavy też ładnie tam poszło, że... O, nie pamiętam tak konkretnie, ale chyba heavykami też
Tak.
Bardzo łatwo ich po prostu jest zmylić.
graliśmy.
Myślą, że jak puszczamy po prostu jeden czy dwa czołgi jedną stronę, to będziemy tam puszować.
No,
Oni po prostu
Mhm.
łatwo było ich zbejtować po prostu. I po prostu
Czaję.
za szybko decyzję podjęli.
jak już się wylewali na kogoś, no to już nie było odwrotu, żeby po prostu ich jakoś przegrać tą bitwę, nie? Po prostu oni, jak już zostali zbejtowani, no to już no
Okej.
No nieprzemyślana decyzja, bez
nie mogli tego <laughs> wygrać, nie mogli tego.
No.
informacji nie można puszować.
Okej.
Oni właśnie chcieli tylko jeden, dwa.
Takie bronienie w mieście w sumie to też jest ciężkie. Jak jeszcze bejtujesz się na coś, ty wyjeżdżasz na to i wtedy z drugiej strony w sumie puszyłem ci flankę, te dwa czołgi zostają na samym końcu.
Tak.
To jest ciekawe w ogóle, że oni z tego miasta jeszcze postanowili później wyjechać, nie?
To
Tak.
To było
prawda.
No, zasada jest taka, że jak masz pozycję w górę, to staraj się ją trzymać.
ciężkie. No i oni chyba mieli jeszcze bazy, nie? A nie, no mieli szybciej bazy, mi się wydaje.
Tak.
A nie grali defensywnie w ogóle, tylko grali albo pasywnie, albo w ogóle agresywnie.
Oni jakby.
To o tym też właśnie mówiłem często, że mają dwie bazy, mają punkty, a potem chłopaki robią dziwne rzeczy. Wyjeżdżają i tak dalej, nie?
Właśnie śmieszne było to, że my praktycznie zawsze nie mieliśmy, może mieliśmy kiedyś, ale z tego co pamiętam, to nigdy nie mieliśmy punktów pierwsi.
Nie mieliście, no, nie mieliście.
Ale i tak udawało nam się wygrywać te bitwy, bo oni po prostu zamiast stać i zabrać jakieś fajne pozycje, to no dali się po prostu ostrzelać, później wystarczyło pusznąć trochę indywidualnego skilla, no i po prostu wszystko padało w okamgnieniu.
No, tak to wyglądało. Też o tym właśnie często mówiłem, komentując, że mają dwie bazy, jest fajnie, teraz trzymać pozycję, a potem się zaczynały dziwne rzeczy właśnie.
Mogę taki przykład dać, na przykład z Herosami to była przystań bodajże, chociaż mogę się teraz mylić, jak ta mapa się nazywa.
Tak.
Herosi mieli dwie bazy, my mieliśmy jedną, no i w sumie to wszystko rozpoczęło się od tego, że Okopali się i ich STB zebrał chyba trzy strzały na przestrzale.
Chyba tak.
Ten STB później spadł i wystarczyło pusznąć jedną flankę, żeby oni po prostu stracili, nie wiem, w 15 sekund 3 czołgi, nie? Też było dosyć śmieszne, że oni w przeciągu pół minuty stracili w sumie to 3 czołgi, albo 4 nawet.
Przy dużej różnicy umiejętności, sorry, że mam też słowo, to rzeczywiście tak wygląda, nie?
No jakby
Że czasem gracze...
jeśli dobrze, bardzo tam agresywnie może przeczytali nasz line-up, albo tak zaryzykowali STB-ka, od razu posłali w B i potem uciekli tym STB-kiem, ale potem jakoś gorzej uciekł w pewnym momencie i właśnie zebrał. No ale mieli
On chyba stał na open, z tego co pamiętam.
Tak, bo oni często, te klany często zostawiały te czołgi tak pojedynczo, te medal albo lighty, później łatwiej było.
tak w pewnym, jak, jak granie AB oczywiście jakby nie daje lepszej kontroli mapy, tylko C daje tą lepszą kontrolę mapy, ale koledzy właśnie po zajęciu tych baz jakby na pewno mogli też zająć lepsze pozycje, bo zajmowali powiedzmy wielu takich typowo turniejowych pozycji. Widać było, że niezbyt do końca jeszcze znają tę mapę, przynajmniej pod względem turniejowym, więc myślę, że polecam czasami sobie trochę pojeździć po mapce, jakby wjechać w jakąś bazę, zobaczyć skąd można ją zdekapować może, zobaczyć z jakich miejscówek można spotować różne tanki, albo tak, właśnie oglądać streamy jakichś profesjonalnych klanów.
Teraz są streamy. Tak, teraz grają no po prostu topka Europy.
Sezonu.
Tak, i wtedy sami można oglądać, zobaczyć, dlaczego klan na przykład gdzieś posłał czołg. I czasami oglądając nie znamy tej pozycji z randomkiem, więc się zastanawiamy, dlaczego tam w ogóle posłali czołg. Po prostu trzeba spojrzeć może, gdzie ten czołg ma przestrzał, pomyśleć właśnie, albo co może spotować, wtedy pomyśleć, dlaczego akurat tam był czołg, albo co właśnie ta drużyna, która była tam czołg, wysłała go akurat tam.
No analizować po prostu, nie?
Może myślała, że przeciwnik zrobi coś konkretnego i dlatego właśnie ten czołg tam był.
Mhm.
Nie polecam grać 1 do 1 to co oni grają, bo no, jeśli klan na przykład gra 7 <laughs> lightów, no to jeśli wiemy, że nie mamy 7 ludzi na lighta, to nie jest dobry pomysł naprawdę.
To nie jest dobry pomysł. W tych klanach raczej nikogo nie ma na to.
To jest raczej nie poleca się,
Tak, to jest po prostu bez sensu, jeśli no, wiemy, no tak, niech po prostu, no, że na razie skupią się na HTK-ach, teraz jest akurat tak fajna meta, że można grać tymi HTK-ami, no medami, no trzeba dużo samemu grać, trzeba
Branie jakichkolwiek medów u nich to było po prostu strata czołgu. Ktoś nie umie tym grać.
To prawda,
no
myśleć.
żeby to ogarnąć, tak.
trzeba na pewno ogarniać bardzo, bo bardzo, no wiadomo, medy nie wybaczają i lighty pomyłek.
Dobra, chłopaki, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za ten opis, za to, że przyszliście, za to, że się podzieliliście swoimi wrażeniami z widzami. Fajnie, bardzo mi miło, że tu was mogłem gościć. Chcecie jeszcze coś na koniec powiedzieć? Pozdrowić kogoś, cokolwiek?
To ja bym chciał pozdrowić Fatkata oraz CPT Radzia, moich ulubionych grzybów. O, w ten sposób może.
Spoko. Kapitan Radio i Fatcat. Pozdrawiamy.
Myślę, że na pewno musimy pozdrowić resztę osób, które grały z nami w drużynie, więc to jest na pewno Cycu, Dzitka Kaczka, Green,
Green.
VIP.
Bartek Rakieta, Stasiek Bombowiec i Zaczu.
Ja bym chciał jeszcze,
No, a ja bym jeszcze w sumie chciał,
Jeszcze jeden kolega mój, One Punch Fox, raz zagrał. Może Pazdan jeszcze zagrał, albo ktoś nie pamiętam.
który nie chciał nas na pierwszą edycję i w sumie chyba wiem, czemu nie chciał nas.
mogę dodać jeszcze od siebie, że po prostu klany na przykład też patrzyły, jaka jest obecnie meta i starały się nią grać, bo no widząc te typy, to nie ukrywam, śmialiśmy się <laughs> troszeczkę panowie. Proszę was, śledźcie tą metę, bo oddajecie wygraną po prostu.
Typy były dobre, ale no były.
Pół Półtora roku temu.
No już nie są, tak. Zmieniło się.
Jest naprawdę, jeżeli macie coś grać, to weźcie te piątki albo 60 TP, jeżeli nie
Też nie są jakieś...
Tak, 60 TP.
umiecie, nie Jeżeli nie umiecie grać 60 TP, weźcie tą E5 po prostu.
Tak. A jak nie umiecie tym, to
E5 wybacza bardzo
Mouse,
nawet Mausa.
dużo teraz.
cokolwiek.
Maus też jest teraz dobry.
Nie no, zostaw tego mausa.
Było VK 72.
O, VK72.
Tak
No też się ich więcej pojawiło, tak.
VK72, 60 TP, to tam macie jeszcze E5 fajnie, możecie jeszcze grać.
Ja bym powiedział, że to Type to jest może taki lepszy czołg na słabszych graczy często, tak?
FV215B.
Bo nie wiedzą, jak to przebić. Type, że tak powiem, w tym może być dobry przeciwko gorszym klanom, może to lepiej działa.
Nawet ISA 7 możecie grać.
O, i w sumie też jest spoko.
IS 7 naprawdę jest fajny teraz.
Też jest.
Dużo czołgów tak naprawdę teraz.
Ale mówię, no
Mhm.
Ale zostawcie tego Type'a w spokoju, najlepiej tego sprzedajcie.
teraz i tego super konia, bo ja też widziałem, że wygracie super konie. Panowie, no nie, tym się w ogóle
O no.
Super koń to też.
nigdy nie grało.
Tak samo te lighty
Nie bez powodu.
Grałem.
odpuśćcie, jak już to grajcie jakimiś medami. <laughs> 50M.
No mówię, no przede wszystkim to trzeba no, patrzeć na tą metę i dostosowywać ją do siebie też.
Najlepiej grać full HT po prostu.
Albo jakiś light na spoty.
Jeżeli nie ma się ogarniętego gracza na lighcie albo medzie, to po prostu grasz full HT i tyle.
Dobra, znowu weszliśmy w porady, ale dobrze, że mówicie, bo przynajmniej coś może z tego sobie gracze właśnie wyciągną. No i też fajnie, że graliście, bo jak mówię, to jest dobra lekcja dla wielu innych młodszych klanów, żeby podpatrzyć, jak się naprawdę dobrze gra. Także fajnie, że byliście też w tym i myślę sobie, że ogólnie dobrze to wyszło. Do zobaczenia wam w takim razie, mam nadzieję, że na trzeciej edycji, jeśli się pojawi. Mam nadzieję, że chłopakom się będzie chciało ją robić. Fajnie było też, żeby było więcej klanów. Zobaczymy, czy tym klanom się będzie chciało angażować. Byłoby dobrze. No ja wam bardzo dziękuję, pozdrawiam was w takim razie i trzymajcie się.
Dziękuję, pozdrawiam.
Siema.
Cześć.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Cześć, cześć, cześć.